Na rysunku przedstawiono fragment wykresu funkcji f, który powstał w wyniku przesunięcia wykresu funkcji określonej wzorem y równa się 1 przez x dla każdej liczby rzeczywistej x różnej od zera. Odczytaj z wykresu i zapisz zbiór tych wszystkich argumentów, dla których wartości funkcji f są większe od zera. Czyli szukamy obszaru, w którym wykres funkcji jest większy od zera. Czyli tam, gdzie leży nad osią x. Zobaczmy, taki obszar znajduje się dokładnie tutaj. Czyli to jest w obszarze od dwójki, otwartym, bo w dwójce mamy asymptotę pionową, do liczby 3, bo w trójce mamy miejsce zerowe. Na prawo od trójki funkcja już spada poniżej osi x. Czyli nasza funkcja, nazwijmy ją f od x, jest większa od zera dla x'ów należących do przedziału od 2 do 3. To jest podpunkt A. Podpunkt B. Podaj miejsce zerowe funkcji g określonej wzorem g od x równa się f od x minus 3. Co znaczy taki zapis? Zapis f od x minus 3 oznacza przesunięcie funkcji f od x o 3 jednostki w prawo. Taki zapis oznacza przesunięcie o 3 jednostki w prawo. Jakby było f od x minus 7, to byśmy mieli analogicznie przesunięcie o 7 jednostek w prawo wykresu funkcji. No to zobaczmy, ja sobie na zielono zaznaczę teraz funkcję, jaka by powstała, gdybyśmy przesunęli naszą funkcję, która jest na wykresie, o 3 jednostki w prawo. Co jest istotne, zacznijmy od miejsca zerowego. Tu jest miejsce zerowe. Ja je przesunę raz, dwa, trzy jednostki w prawo. Czyli ta nowa funkcja przejdzie przez to miejsce i ta nowa funkcja będzie wyglądała jakoś tak. No może tutaj troszkę krzywo. O, przechodzi przez to miejsce zerowe i sobie jedzie w prawą stronę. I tak samo z tej strony też byśmy przesunęli o 3 jednostki w prawo, czyli asymptota pionowa jest tutaj. Cyk, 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 spada sobie i mamy wykres tej funkcji. Pytanie było o podaj o miejsce zerowe, czyli podaj miejsce zerowe funkcji. No to nasze x0, to nowe x0 to jest 6.